W ramach obchodów Święta Wolności Chorzowskie Centrum Kultury zaprosiło na szereg wydarzeń poświęconych dwudziestej piątej rocznicy pierwszych częściowo wolnych wyborów. Honorowy patronat nad imprezami objął prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski.
Mija dwadzieścia pięć lat od pierwszych, no prawie wolnych wyborów, chociaż do takiej pełnej, pełnych, pełnych demokratycznych wyborów to, to jeszcze troszkę musieliśmy poczekać. Natomiast tak czy inaczej dwadzieścia pięć lat temu, możemy powiedzieć, rozpoczęliśmy proces demokratyzacji kraju, wychodzenia z systemu, którego Polacy generalnie mieli dosyć pod każdym względem i pod względem społecznym, własnych praw, wolności, ale również pod względem ekonomicznym. System się nie sprawdził i w drodze pokojowej, w przeciwieństwie do wielu narodów, przeszliśmy do nowego systemu, który od dwudziestu pięciu lat budujemy i myślę, że jak na pozycję wyjściową, jaką mieliśmy wówczas, budujemy z dobrym skutkiem.
Ja może rozpocznę zdaniem, które zacytuję klasyka, aktorki Joanny Szczepkowskiej, która powiedziała to historyczne, znamienne zdanie. Proszę Państwa, czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku skończył się w Polsce komunizm. To jest jakby motto przewodnie tych wszystkich wydarzeń, tych wszystkich przedsięwzięć, bardzo różnorodnych, artystycznych, yy, naukowych, faktograficznych, wystawienniczych, które organizowane są przez miasto w Chorzowskim Centrum Kultury z okazji Święta Wolności, które dzisiaj obchodzimy właśnie z tej okazji, że dokładnie dwadzieścia pięć lat temu odbyły się pierwsze częściowo wolne wybory do parlamentu w naszym kraju.
czwartego czerwca w sali widowiskowej miała miejsce konferencja popularno-naukowa W drodze ku wolności kobiety na Śląsku. Wśród prelegentów znalazła się między innymi Anna Knysok, była wiceminister zdrowia i posłanka na Sejm pierwszej kadencji.
Mamy wolność, ale to nie jest nam dane raz na zawsze. Musimy się o nią troszczyć, zabiegać, zagospodarowywać, sami określać jej granice. Wolność w, w miarę upływu czasu, granice się poszerzają. Także to jest ogienek, na który trzeba ciągle dmuchać.
Zapominanie o historii jest odzieraniem się z korzeni, jest odrywaniem się od tych korzeni. Nie sądzę, żeby społeczeństwo, żeby naród mogły przetrwać jako całość bez korzeni, do których mogą i powinny się odnosić. Sądzę też, że takie uroczystości są po prostu bardzo dobrą okazją do tego, żeby przypominać.
Wszystkie badania opinii społecznej dowodzą, że im ktoś młodszy, tym przeszłość mniej go obchodzi. I może, może tak trzeba, ale ja uważam jednak, że nie znając własnej historii, jesteśmy ubożsi trochę. Także Edukacja, przypominanie w dobrej formie, takiej nowoczesnej, podane dane, fakty, zdarzenia, rocznice i tak dalej. I więcej świętowania zwycięstw, a mniej świętowania klęsk.
Trzeba mieć wiedzę na, tem- na temat tego, co się tak naprawdę w ciągu tych dwudziestu pięciu lat, pięciu lat z- zmieniło. Ja mogę sobie pozwolić na porównanie ze względu na wiek, ze względu na y, lata przeżyte w poprzednim systemie. Y, natomiast młodzi ludzie, którzy nie widzieli tej szarości systemu reglamentacji żywienia, dóbr podstawowych, nawet środków higieny, nie potrafią zrozumieć tego, jak się żyło w tamtych czasach. Niektórzy powiadają, bo była praca. No, było też takie powiedzenie, czy się robi, czy się leży, dwa tysiące się należy. No, praca, która miała pełnić wyłącznie funkcję socjalną, niezwiązana, niepowiązana z ekonomią, to chyba nie było to, w jakim kierunku należy budować gospodarkę. Stąd niewydolność systemu gospodarczego, która ewidentnie przełożyła się na chęć przeprowadzenia zmian w kraju.
Konferencję będziemy kończyli dzisiaj jak gdyby otwarciem wystawy tematycznej związanej z tamtymi wydarzeniami, ale to już szczegółowo w Chorzowie, w naszym mieście. Jest to wystawa, którą tu można w foyer zobaczyć i która będzie trwała kilka tygodni, pod nazwą Wybory czwartego czerwca w Chorzowie – walka o wolny mandat.
Tego samego dnia aulę H C K wypełniły dźwięki muzyki Chopina. Na scenie kwartet smyczkowy Altravolta wraz z pianistą Grycjanem Szymczakiem.
O, dzisiaj tą scenę obejmie niepodzielnie Fryderyk Chopin, solowe y, utwory pianisty, y, ballada i, i scherzo. Natomiast wspólnie wykonamy drugi koncert Chopina, koncert e-moll, koncert fortepianowy.
Chopin, no cóż może być bardziej polskiego w muzyce niż y, muzyka Fryderyka Chopina.
Dzień później na tej samej scenie zaprezentowano spektakl A D H D i inne cudowne zjawiska. W rolach głównych Joanna Szczepkowska i Hanna Konarowska. Spektakl jest wynikiem zainteresowania Joanny Szczepkowskiej zjawiskiem A D H D i powstał na bazie obserwacji autorki.
No też trudno wymagać od państwa, żeby pochylało się nad człowiekiem, który z powodu deficytu uwagi zalega z podatkami, prawda?